Dziś porozmawiamy o czymś, czego być może nie widać, ale co może totalnie zmienić Twoje życie. Chcesz czuć się pewniej we własnej skórze? Przyciągać uwagę? Mieć większy luz w kontakcie z ludźmi? Ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Feromony męskie. Czy one naprawdę działają? Gdzie je kupić w Krakowie? Feromony to coś więcej niż zapach. To chemiczny komunikat, który wysyłasz do wszystkich osób w Twoim otoczeniu. Działa on na poziomie podświadomości. Dzięki temu nie musisz nic mówić, żeby wszyscy w otoczeniu wiedzieli, że ten facet wie, czego naprawdę chce. Dzień dobry. Ja nazywam się Karolina Sokołowska i jestem seksedukatorką Erotic Med. Dzisiaj opowiem o męskich feromonach. Przede wszystkim na pewno zastanawiacie się, czy one naprawdę działają? Istnieje wiele badań, które potwierdzają, że również ludzie reagują na działanie feromonów. Feromony to związki semiochemiczne, które odbierane są u ludzi przez narząd lemieszowy znajdujący się w nosie. Ich działanie nie ma jednak wiele wspólnego z zapachem, ponieważ feromony tak naprawdę są bezwonnymi substancjami. Ich skład chemiczny powoduje, że są przez mózg odbierane jako komunikat. Tym komunikatem na przykład może być pewność siebie, atrakcyjność fizyczna, zainteresowanie. Jeśli więc chcesz zwracać na siebie uwagę, to feromony zdecydowanie warte są wypróbowania. Najlepszym dowodem na to jest wiele opinii klientów, z którymi codziennie się spotykamy. Często słyszymy nawet, że feromony zmieniły czyjeś życie. Mogą one sprawić, że będziesz emanować pewnością siebie, że będziesz mieć więcej odwagi w kontaktach z ludźmi i poczujesz więcej mocy sprawczej. Wszystko to działa na Twoją korzyść. Gdzie w Krakowie masz największy wybór feromonów? Zapraszamy Cię do salonu Erotic Med. Zebraliśmy tutaj największy wybór zarówno perfum z feromonami dla mężczyzn, jak również feromonów bezzapachowych. A dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o certyfikowanych perfumach z feromonami marki Just You. Do wyboru masz trzy różne serie. Feromony w czerwonej butelce to feromony uwodzenia, miłości, atrakcyjności erotycznej. Perfumy z feromonami w czerwonym flakoniku, perfumy Seducer, mają za zadanie przywabianie atrakcyjnych partnerek. To perfumy miłości, romansu, flirtu, uwodzenia. Jeżeli zatem chcesz się poczuć pewnie jako uwodziciel, powinieneś zdecydowanie wypróbować tego właśnie zapachu. Te perfumy to komunikat o pewności siebie, atrakcyjności, sprawności fizycznej. Dzięki temu możesz pozytywnie zainteresować sobą wiele osób w Twoim otoczeniu. Feromony w niebieskim flakoniku to perfumy Hero. Ich zadaniem jest budowanie Twojego wizerunku jako osoby godnej autorytetu i szacunku. Dzięki temu zyskujesz parę dodatkowych punktów nie tylko w relacji, ale również w życiu zawodowym, gdzie te cechy również są niezwykle cenione. To komunikat o tym, że jesteś osobą kompetentną, wartościową, godną zaufania i można na tobie polegać. Te niezwykle ważne wartości na pewno zainteresują tobą nie tylko odpowiednie partnerki, ale również pozwolą ci dostać awans, podwyżkę czy większą samodzielność w miejscu pracy. Jeśli zależy Ci na takim efekcie, te perfumy na pewno Ci go zapewnią. Ich intrygujący zapach na pewno będzie Twoją wizytówką. Warto je przetestować. W przezroczystym flakoniku znajdują się perfumy Emperor. Jeśli przetłumaczymy tę nazwę, po polsku zabrzmi ona cesarz. I tak właśnie masz czuć się używając tych perfum. Ta receptura feromonów ma na celu zjednanie Ci ludzi w Twoim otoczeniu, tak aby byli przychylni Twoim prośbom, aby łatwiej Ci było ich przekonać do swoich propozycji, pomysłów. Mają one zapewnić Ci sukces zarówno w życiu osobistym, jak również w życiu zawodowym. Jeśli będziesz ich używać, ludzie będą Cię traktować z większą życzliwością, będą chcieli Ci pomagać, znajdować się w Twoim otoczeniu, będą Ci ufać, a Twoje cele stają się również ich celami. Śmiało mogę powiedzieć, że te perfumy dodają Ci supermoce. Będziesz czuć się jak prawdziwy władca, jeśli będziesz ich używać. Na pewno pozwolą Ci one poczuć większą kontrolę nad wszystkim, co Cię w Twoim życiu spotyka. Będziesz mieć pewność, że masz na to wpływ i to Ty kształtujesz własną rzeczywistość. Jeśli lubisz drzewne nuty, te perfumy powinny przypaść Ci do gustu, a ich działanie odmieni Twoje życie. Jak już wspominałam, perfumy te posiadają certyfikat autentyczności, który zaświadcza zawartość autorskiej, dopracowywanej przez lata kompozycji feromonów, które mają działać na Twoje otoczenie w bardzo precyzyjny i określony sposób. Daj im szansę, jestem pewna, że nie będziesz zawiedziona. W salonie stacjonarnym przy ulicy Kobierzyńskiej 220 możesz osobiście zapoznać się z zapachami każdego z prezentowanych przeze mnie zapachów oraz dobrać te odpowiednie do Twoich potrzeb. Zapraszam Cię serdecznie, a teraz życzę Ci miłego dnia.